Top temacik w naszej okolicy, czyli tym razem otwarcie kolejnej fast foodowni i tym razem z dwoma złotymi łukami. Wrota do piekieł zostały otwarte. Mm, to nie jest kłopot. Kłopot jest wtedy, kiedy to jedzonko staje się waszym stałym jadłospisem. I powiem więcej, dziś gorsze produkty kupicie w każdym markecie. Stoją obok tych zdrowych i są zamaskowane. Tylko że nikt nie powie wam, jak je możecie odróżnić. Dziś problemem jest brak świadomości i edukacji żywieniowej, a nie to, że ktoś raz w tygodniu skoczy sobie na frytki czy na jakiegoś cheeseburgera. Na serio, jeden fast food nie rozwala całej sylwetki i zdrowia, a raczej codzienne wybory. Dlatego zamiast panikować, że stawiają na maka, zacznijmy rozmawiać o zdrowych nawykach i edukacji żywieniowej. Pamiętajcie, zdrowie robią codzienne decyzje, a nie jedna wizyta pod złotym M.